Witajcie moi kochani. Myślę, że wiecie, że we wrześniu mam zarówno imieniny, jak i urodziny. I tak ostatnio usiadłam między innymi z tego powodu imienin, urodzin, że będę rok starsza. I tak zaczęłam się zastanawiać, o czym tak marzę, co bym chciała, żeby się w moim życiu wydarzyło. Tak z racji tego, że będę o rok starsza, rok za mną. Takim w sumie moim głównym marzeniem, tak mi wyszło po tym zastanawianiu się, marzeniem, potrzebą jest utrzymanie się w mieszkaniu i posiadanie finansów na bieżące wydatki. Może z czasem uda mi się to mieszkanie wykupić na własność, może zamienię je na mniejsze, tutaj zobaczymy. Różne opcje biorę pod uwagę, ale na pewno chciałabym móc utrzymać mieszkanie jako takie. Nieważne, czy to będzie to mieszkanie, czy jakieś inne. Wiadomo, że chciałabym utrzymać się w tym mieszkaniu, w którym mieszkałam całe moje dotychczasowe życie. Ale jak to się ułoży, zobaczymy. Wiadomo, noga mi nie odrośnie, dializy też będę miała nie wiadomo do którego momentu mojego życia. A dodatkowo mam gdzie spotykać się z zarządem, komisją rewizyjną czy członkami Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie. Oczywiście mamy lokal, ale to też kwestia tego, że ja jestem na wózku teraz. Dodatkowo chciałabym mieć możliwość sprowadzić prochy moich pradziadków pochowanych w Dąbrowie Górniczej do Częstochowy. Póki chodziłam, to nie było problemu. Teraz, no jak jestem na tym wózku, no jest mi tam trudno pojechać, bo nawet nie dojadę do grobu. A nawet jak będę chodziła na protezie, też będzie mi bardzo trudno ze względu na ułożenie grobów na tym cmentarzu. Chciałabym też móc sobie kiedyś kupić drona i między innymi robić coraz ciekawsze filmy i lepsze filmy na YouTube dzięki niemu. Myślę, że też czasem uda mi się opanować jakiś fajny program do montażu filmików, żeby je dla Was, moich widzów, uatrakcyjnić. A dla siebie no chciałabym załatwić protezę. Może uda mi się też na nowo chodzić o własnych siłach, a nie jeździć cały czas na wózku inwalidzkim. I może z czasem uda mi się też reaktywować częstochowską drużynę harcerek w imieniu bohaterów Golgoty Wschodu. I w sumie to jest tyle z tych takich marzeń. I chyba już nie umiem marzyć o niczym innym, tylko o tych konkretnych rzeczach, które wam powiedziałam. Czas jednak robi swoje. A od śmierci mamy jest coraz trudniej funkcjonować, zwłaszcza od momentu, gdy straciłam nogę i siadłam na wózku.
Ale jak to mi się wszystko poukłada, czas pokaże. A powiedzcie mi, jakie są wasze marzenia. Jeżeli chcecie, podzielcie się w komentarzach pod tym filmikiem. A na razie trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce. Pa!